Cześć, dzień dobry w kolejnym odcinku Różnic w drzewie genealogicznym i w ostatnim e, Tomas uciekł ze swojego ślubu, e, wyprowadził się na małą wysepkę e, w Windenburgu. No nie taka mała ta wysepka, ale ogólnie mieszka na wyspie, nie ma nic, zero simoleonów. E, także pierwsze co robi, to idzie... O, Bella. Cześć Bella. E, także pierwsze co zrobi, to uda się, posprzedaje rzeczy, może to mu pozwoli coś zarobić. Gitarę ma, skrzypce ma. E, pójdzie gdzieś do klubu zarobić. Może róże będziesz uprawiał. Jesień, wiosna to akurat e, wyśrodkuj na parceli tutaj. O, to zasiejesz, jednak to zmuszanie cię przez ojca do roli ci się przyda. Trochę kasy zdobędziesz. Nie, nie lubisz ogrodnictwa. Dobrze, róża posadzona. I teraz czas na podróżowanie. Tradycyjnie wierzbowa zatoczka i tutaj niebieski aksamit. E, zmień strój i bierz się za granie. O, widzę, że tutaj jest gitara, także nie potrzebujesz. To możesz grać. E, czemu nie możesz grać? Czyżby był... Trzeba poprawić gitarę, może jest za blisko. O, idealnie, wrzucają ci napiwki, także coś zarobisz. Simowie mogą teraz... Oj, muszę ci więcej ustawić tutaj większą kolejkę. Na drodze do sławy Simowie mogą teraz stawać się gwiazdami. Istnieje wiele różnych dróg wiodących do sławy, a kolejne otwierają się wraz z rozwojem umiejętności i kariery Sima. Jednym z doskonałych sposobu, sposobów na zostanie gwiazdą jest podjęcie kariery aktorskiej i zwiększenie umiejętności produkcji medialnej poprzez korzystanie ze stanowiska filmowego i stanowiska produkcji muzycznej. Szukaj interakcji z otoczeniem plus sława. Każda z nich przybliży, przybliży cię do zostania supergwiazdą. O, został wdrożony nowy plan, wolna miłość. Ciekawie. Gwiazda przyszła i zabiera ci ten, relację z... zabiera ci, jak to się mówi. Ach, zgubiłam słowa. W sensie, że inni simowie się nią, gwiazdą interesują zamiast tobą. Dobra, śpiący jesteś. To jeszcze pograj dwa razy. Na gitarze może improwizować i grać utwory rockowe, super. To może graj dalej. Rock. Nie idź jeszcze do domu, bo się ludzie zeszli.
Kwambo, Kwambo.
Dawaj. Jak tam twoje zmęczenie?
Shishitab.
Wrócisz tu? O, no już idziesz do domu, no trudno. To idź do domu. Do domu idź. Ej! Może ci na namiot starczy. I zobaczymy, co można kupić do spania. Jakieś namioty? Namioty za drogie. To dobrze, krzak. No, to się posadzi może z dwa krzaki. Na razie jeden do spania, drugi do załatwiania się. I co tutaj musisz? Pęcherz. Jest tak ciemno, że nic nie widzę. Nawóź i tam dalej zdrzemnij się. Nie. Na początku... Dobra, idź się zdrzemnąć. Później się zajmiesz.
Oh. Kana.
No. Idź spać, zdrzemnij się. No niestety. Krzaczki się zepsuła, a jak to dasz nawóź? No przynajmniej pęcherz. Dawaj, zdrzemnij się teraz. Czemu nie chcesz w krzaczorach spać? Dobrze, stać cię na łóżko polowe. Tutaj możesz spać w takim razie. Dobra. Yy, problem jest chyba z jakąś modyfikacją, także je wyciągnę i wrócę zaraz. Dobrze, część modyfikacji wywalona. Zobaczymy, czy teraz będzie spał.
Oh. Wetzel.
E, czyli tak, na to podziała Better Build i Toll. W sensie jak simy wam nie chcą spać. Nie idziesz do szkoły, uciekłeś z domu, szkołę porzuciłeś. E, dobra, wyspany. To idziesz teraz się wykąpać. Jest tu siłownia, także idealnie. Tak, weźmiesz gorący prysznic, a następnie poszukasz czegoś, e, co można zjeść. Gdzieś można tu coś zjeść. Masz osiem simoleonów, więc może być ciężko. O, jest coś. Zjedz coś na szybko. Kanapka z masłem orzechowym i dżemem. To widzę, że na początku idziesz jeść, potem zadbasz o higienę, tak? Jak już uda ci się zjeść, to czas będzie się wykąpać. Tu w ogóle jest podział na łazienki męskie i damskie. Może to ciebie, e, może to ci nie pozwoliło iść się kąpać, ale chyba nie ma. No dobrze, spróbuj tu. Weź prysznic. Jak prysznic wzięty, to możesz się jeszcze ogolić. Ogól się, zgól zarost do preferowanej długości. Czy ty nie masz trądziku przypadkiem? Chyba zaczynasz mieć, to jeszcze użyjesz czegoś na trądzik. E, użyj płynu do mycia twarzy i zatuszuj trądzik. Teraz możesz się wybrać zarabiać. Może w barze karaoke? O, ile kosmitów się nazbierało! W ogóle dlaczego ty przylazłeś w ręczniku? Może inaczej. Skoro tu jest tyle ludzi nazbieranych, to tutaj graj. I to mi się nie zaliczyło. Może dam ćwicz. O, super. Utwory country. Może grać. Cudownie. Szósty poziom, napisz cztery utwory. Czyli może zacząć pisać utwory. Czego ty potrzebujesz? Toalety. Dobrze, idealnie. Mam nadzieję, że do niej idziesz. I tutaj jeszcze w takim razie chwilę pograsz, żeby zdobyć ten szósty poziom. Jeszcze jest konkurs karaoke, także może weźmiemy udział. Gdzie są sprzęty karaoke?
Ile to ma poziomów? Jeden. Ale ty nie masz oglądać.
Ube la Parfinucci,
Masz go wygonić.
Prima Feast, Cefalobichucci, Setzer la Zona Feast.
Idź sobie. Śpiewaj w konkursie. Super. Zdążysz? Wyniki już są. Matias Lockwood wygrywa konkurs z imponującym wynikiem czterdzieści cztery. Gratulacje. Pamiętaj, żeby wrócić tu w niedzielę, wtorek albo czwartek o dwudziestej i obronić swój tytuł. Dostałeś kasę? Chyba dostałeś. I super. To możesz jeszcze trochę pograć. Jak jesteś zmęczony, to idź do domu. Za ile padniesz spać? Zemdlenie za trzy godziny. A nie masz nic do jedzenia? To tutaj jeszcze sobie zrobisz tak, zamów jedzenie. I co jest najtańsze? Miska oliwek, precel. Poproś o chipsy. Nie idź do domu. Wracaj, stop, stop. Po chipsy musisz iść. Dlaczego ty to robisz? No. I teraz możesz iść do domu. Ale stop! No trudno. W miarę tam się troszkę najadłeś. I szybko leć spać. A w tym czasie ja poszukam ci namiotu. Czy nawet skitu któregoś był taki wielki ten namiot. pięćset. Postawić taki namiot. Ten za pięćset. A ile jest zwykły namiot? Dobra, to wstawiam taki namiot na razie. I możesz iść spać. To potem schowasz do wyposażenia. Za ile Matias będzie dorosły? Za jeden dzień. W sumie ten odcinek może będzie odrobinę krótszy. Myślę, że na tym skończymy. I się z wami pożegnam. Do następnego. Cześć!